Seller.
Siema, siemanko, z tej strony oczywiście Seller. Dzisiaj to będzie kolejny odcinek z VRChata. <clears throat> Będziemy zagrali właśnie. Teraz będziemy grali w nieco inne światy, bo będę je teraz pominać, bo tam mogą być muzyka z prawami autorskimi. A no dobra. Zobaczymy może inne światy, bo akurat wiem, że to nudne to teraz, no. Zobaczmy. Chociaż social. Social. Poczekajcie. Bo szukać trudnego youtubera, którego ja serdecznie pozdrawiam. Sharika VRU. Disable have to the disable to the how to settings. Okej, nieważne. Coś mi się nie chce pokazać, ale nic. A jakby co, to zobaczmy może. Titanic. Nie wiem, stwórzmy może taki świat prywatny, że gdzie jest mniej osób w instancji. I go.
600 lat później.
Mam nadzieję, że nie będzie muzyki z prawami autorskimi, to mam nadzieję, że się wyciszy. Poczekajcie, pobiera się. Ostatnią aplikację, okej. A tylko ta muzyka jest taka po prostu uspokajająca dla mnie. No nic. Nawet fajna gra. Niestety jest dużo osób, ale to niestety gra multiplayer chat, ale okej jest. Czemu mi... Dobra, coś mi się pojawia, że coś nagrywa w tle. Ale nie wiem co. Windows. Ok, jesteśmy na statku. English. Teleport. Nie. <coughs> O Jezu, przepraszam. To mamy klawiaturę, co to?
My. Wow, model. O, T, U, Enter. My, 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 my. Pięknie. Space, space, space. Taki chyba... Dobra, tu mamy te kajudy. Niezły model Titanica. No przecież fajny. Ej, nieźle to dopracowane to jest. Okej, łóżka nie działają, nic. Nie da się tu wejść. Ale piękny model. Jest bardzo piękny. Tu można ustawić muzykę. Ale... Water engine. On, off. Nie wiem, o co chodzi, ale nic. Teleport. Da się tutaj dostać? Nie, lustro. O! Krzesło bujane. Jakie fajne. Dobra. Tu jeszcze teleportować się można tu na dziób. No pięknie. Ej, świetnie to jest zrobione. No świetnie, świetnie. Koło ratunkowe mamy. Zobaczymy, czy da się jakoś zatopić. Zobaczymy, czy ten statek utonie, gdy będziemy długo rejsować. Oj, schody. Poczekajcie, muszę wejść na schody. Dobra. Matko, ale ładne to. Nie da się wejść. Nic nie mogę zrobić. To jest trochę tak jak Batory. Slowly go down. Okej, tu mam jakiś kadłub. Raczej część. Commentator. Room, bedroom, room. Pokój. Wyjście, wyjście, wyjście. Awatary. Aha, komodor. Czekajcie, trzeba wyjść stąd. Exit, exit. A zaraz nie z tą stronę exit. Dobra, jest. Aha, to... A, dobra, bo tu są drzwi, okej. Myślałem, że się nie da dostać, a jest, są drzwi. Da się wypaść poza pokład? To jest prawdziwa woda? Nie, sztuczna. Nawet uratowany jestem. <clears throat> Muzyki to ja nie chcę włączać, ale... Chociaż... Dźwięk silnika.
On. Off. Off. Aha, to wyłącza wszystko, okej. Nie o co w tym chodzi, ale nic. Ciekawe, co to za strzałka. <clears throat> Komidor. Zobaczmy, sypialnia. Uuu, widzicie? To jest bardzo ładna sypialnia. Twórcy to nawet to pięknie zrobili. Fajny nawet. Co to? Co to za bajka? Mimor. Aha, to jest lustro takie. Aha, to jest lustro na ścianę. Okej, dobra. Dziwne lustro, ale okej. No, wychodzimy stąd. Bardzo ładne. Nie wiem, co to? Ale okej. Dobra, jak to się wychodzi? Aha. Okej. Liblerum? Serio? Nawet tu są gwiazdy jakieś. Rysownicze, inne. No nic. Zobaczymy. Może jeszcze inne światy. Ajej, moje ucho. No nic. Nie. Ten będę pomijał. <clears throat> The Among Us Game. O, to nie jest to? Jestem dzisiaj PC-towcem. <clears throat> Laptopowcem niestety. Mam dwa laptopy, jestem laptopowcem, widzicie? Cel jest nawet laptopowcem. No nic. Go. Dobra, trochę układ graficzny trochę nie domaga, ale domaga.
Hello.
Hello.
Dobra. Nie da się skakać.
Sup?
No nic.
Nie. Blue black bitch
Uwierz, nie da się.
내 색깔 따라.
boy.
아,
Ich habe gerade herausgefunden, der vorne ist gerade eine Quest da gewesen.
쟤도 내 색깔 따라했어.
Bajo jajo.
You stupid.
아, 진짜. 누가 봐도 원래 우리가 먼저
아,
Nana, what's 9 plus
픽업했다는데. 눈치가 없네.
진짜 눈치가 없네.
10?
이제 민트나 검정이라고 하면
I'm from the
Just one.
쟤네들도 포함되는 거니까.
Polonia. Polsza.
아, 그렇네. 우리 둘이 딱, 뭐야.
아, 뭐야, 내가 방장이네? 헉, 세상에.
Dobra, może wyjdę stąd? Dobra, wyszłem.
No właśnie to było takie też, Alika nagrywał. Among Us Game. I właśnie tu wszyscy grają w to. No i to jest takie... I to jest oryginał. No nic. Dobra, wczytuję się. Ja mam dysk wolny, bo się grzeje. Okej, jesteśmy w domu. A wiecie to? Dobra. To... Dobra, wiecie co? Ja jakoś... Może zobaczymy. Przecież tam byłem. Close Avatar Platform. Zobaczymy może. Crazy Worlds. Ivan Space. Ivan Space. Crazy Cool. The Shore. Nie wiem, co to znaczy. Ale chyba nic dobrego. Crazy Hibernation. Zobaczmy. O co chodzi? No nic. Najlepsze jest to quick menu. Można dodawać znajomych. Właśnie dodałem Antka. No takiego youtubera. Nawet mu wysłałem jedną wersję tego. Na montażu może to pokażę, ale... Dobra, cisza będzie. Koniec ciszy. Okej. O matko, przepraszam, spałem. Dzisiaj jakieś krótkie filmy robię, bo jakoś mi się nie chce tak długo siedzieć. A jakoś nienawidzę długo siedzieć przy komputerze niestety. Jestem trochę rozbemłany, no wiecie, tak jak Piotr po zjedzeniu rzepki. Tak jak Patryk po zjedzeniu rzepki. Jakiś tam Patryk, no nic. Jak zjesz rzepkę, to można się utłuc. No trochę może się rozłamać, gdzie będzie się jadł codziennie. Chociaż jeść codziennie rzepkę. Okej, jestem na tym świecie. To jest jakiś koreański Virtual Fox Design. Drabina nawet jest. Zadziała? Działa, okej, dobra. Myślałem, że nie działa. A tu można się wydostać? Da się. Pięknie.
Tu coś po japońsku, ale nie wiem, co to znaczy. To jakiś mamy bar. Ojej, czemu te elementy można wejść? Nie wiem. Jeszcze głębiej schodźmy. Oh my, okej, oh my god. Tu mamy jakiś ten. Dobra. Nie, to akurat troszkę nudne. Wiem. Ale coś tu jeszcze projektowali. Widać. Virtual Rehabilitation Room. Broken. Ale bardzo fajne te projekty robią. To fajny dom. Chciałbym mieć taki. Byście chcieli, napiszcie w komentarzach. Bedroom. Kamera. Pięknie. Jakaś kamera. Poczekajcie, jak to się obsługuje? Bo muszę złapać za róg. A to jakiś filmik. Okej, a tu lustro mamy, okej, dobra. Hayden lustro, o matko. Co tu mamy? Jakiś outside. Dobra, zobaczmy. Wyjdźmy na zewnątrz, zobaczymy, co tam jest. Ale piękny dom. Byście chcieli, napiszcie w komentarzach, czy byście taki chcieli. Bo to jest fantastyczny dom, ale to jest Laura. To taki rehabilitacyjny, ale spoko dom. Ciekawe, czy się da wejść na tą górę. Czy twórcy tego Fox to da się wejść. To jest jakby takie centrum. Może zobaczymy, jest telek jakiś. Nie wiem czemu, ale tu jest bieganie na shift i mi się to nie podoba. Zobaczmy te linie energetyczne. One się tu gdzieś kończą. Ło, spaść. Można. Oczywiście. Da się to włączyć, czy co? Kiedy jest jakiś przycisk. Tylko tamtędy prowadzi? A jest coś na uboczu? <clears throat> Zobaczymy, czy to nie nasze Tatry. Tatry. Moje nasze ulubione góry, nie? Tatry polskie. Okej, jakiś kamień dziwny. O! Czemu ja jestem w kamieniu? Widzicie? Jestem w kamieniu. Widzicie? Jak się wchodzi. Tego kamienia ma wida. Nie ma. Nawet jest druga warstwa kamienia. What the? What? You know what? I don't get it, man. Uuu, i się staczam. Dobra, wyciszę mikrofon, bo się też. Minus G.
Wiecie co, może wybierzemy jeszcze inny świat. Hej, wiecie co, może odbierzemy cebulec.
O.
Dzień dobry.
Dobry.
Dobry dzionek.
W lustro.
Ja po taniości to jest zrobione, widzicie? Widzicie? O, widzicie, bo to jest takie cienkie. To jest też takie cienkie? Wszystko jest takie cienkie, no pięknie. To też nawet. O, chyba nie da się płynąć zbytnio. Jest jakiś easter egg, czy nie? U, twórcy to chyba przemyśleli. Nie da się wejść tam. U, nawet tutaj nie można się dostać. No pięknie. Bariera jest ustawiona. Na po co? Ej, tu coś jest, halo. Jakieś pudełko. Co to na mnie patrzy? A, kot jakiś, dobra. Dobra, idziemy stąd. Okej, jakoś nie cheatuję, tylko właśnie ja skaczę dziwnie tak. Okej. Właśnie tutaj jest inna grawitacja chyba. O, można wejść? A co to? Mocny full, haha. Kto nie pamięta tego mocnego fulla. A wchodzimy gdzieś. To coś chyba jest otwarte, wyłącznik nie działa. A, mieszkanie z tych. No, wiecie. Już.
Nie wiem. To jest mieszkanie z tych rodziny kiepskich. Paździochowie kiepscy. Da się zobaczyć ich dom. Caution working in progress. Aha. Ale pięknie, 1 do 1. Gdyby tutaj by był Marian Paździoch, raczej ten. No wiecie, ten serial jest mój ulubiony. Trochę. Co? A, no dobra. Paździochów? Nic. A tutaj jeszcze jest w robocie widać, bo tu jeszcze pisało im. O matko, widzicie? Nawet gdy się skacze, bo tu jest za wysoka grawitacja. Oj, utknąłem, halo. O. To jest mieszkanie z kiepskich. O, można się zaklinować nawet. U, przeskoczyć przez schody. Dobra, patrzymy. To chyba jest taka trochę replika tych właśnie. Monopolowy. Co to jest? Może weźmiemy. A, lustro tu jest ukryte. Radio to nie będę włączać. Bo może coś tam być. Monopolowy. A to co tu pisze? Working in progress. Hat. Nie da się wejść. No nic. W cebulce tak to jest. Zobaczcie, gdzie są wszyscy? Social. Nie ma nikogo. Tylko ja sam jestem. What? Nie wiem, co to jest. Grill. O Jezus! A, tu lustro jest. Dobra, nie wiem. Lustro tam leżało. Co? Łyżka? Sit. Łyżka. Sit. Butelka. Już. A, tu można zagrać butelkę. No dobra. Ciekawe, co jest za cebulcem. Sosnowiec. Cebulec. Śmieszne trochę, ale chicheszki chicheszkami.
Coś mnie wywaliło z serwera. Nie wiem, co się stało. Ale nie wnikam. Coś mnie wywaliło. A nie, dobra, jestem z powrotem. Czy ja ustawiam jako mój dom? Uff, dobra. Myślałem, że będzie tutaj w cebulcu będę mieszkał, a tu dobrze, że mam dom. Ale fajny skin. Fajny, fajny, fajny. Fajny chyba. Tu mam jakiś ten. Dobra, nie, jakiś kwiatek. World Jam. Może zobaczymy jeszcze. Social Fun. Incredible. Zobaczymy, co to jest. Pobiera się 13,2. Starczy. Mamy jeszcze miejsce na dysku. Nie wiem czemu, ale ta gra jest super. Dla mnie. Polecam ją z całego serca. F1 to the climb mode. Press F1. 1. A, to grab clip. Co to za jabłko? Jak co? Collected fruits. Zebrane owoce. Collected. Aha. A, to jakiś kwiatek. Collect fire for shape points. Czyli, że tu mamy jakiś sznurek. O panie. Kolejne jabłko? To X1 to the clip mode. O, spadłem. Dobra, mi się nie chce. Galeria. Wielc plus. Social. Zobaczmy może. Great Pug. A to jakiś bar. Widziałem. However. To coś po japońsku. Minęły 24 minuty, ale chce mi się kończyć szybko, nie wiem czemu. Custom.
Odwiedzę tor. Poczekajcie, a to stream mode. To stream mode wyłącza te. A co pokazuje? Okej. Public Realizer, aha. FPS Access Early. No nic, może włączę ten safety. Safety. Czemu nie mogę? I coś się zacięło. Chwila. Dobra, coś się zacięło, no nic. Dobra, sorry. Coś się zacięło, ale co jest? Czy mój kursor się zablokował? Settings. Stream mode. I coś się zacięło, nie wiem. Wiecie co, może skończę ten odcinek tutaj. Trzymajcie się ciepło, no i cześć. Pozdrawiam was. Cześć.